Perski jarmark z najróżniejszym badziewiem. Ludzie tutaj mają te swoje miejscówki takie. Troszeczkę to ściankami tak o odseparowane. Także jest pięćdziesięciu czy stu różnych sprzedawców. O, w takiej jakiejś starej, yy, w jakimś magazynie. Także tutaj jakaś specjalizacja. Tu specjalizacja. Tu jakieś szklane specjalizacje. Każdy coś znajdzie dla siebie. Ludzie zawsze coś kupują. Nie wiadomo po co. Modele samochodów. No, dwadzieścia pięć dolarów, siedemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć. No, śmieszne dzwonki, nie dzwonki, pierdoły. No, bierze się i zanosi do kasjera i, sprzy-, i liczą. Stare kapelusze. No, czyjeś śmieci zawsze znajdą fascynata zdrowia.